Wdrożenie usług opartych o chmurę to dla nowoczesnej firmy konieczność. Pozwala na poprawę bezpieczeństwa, wydajności i sprawności biznesowej, co z kolei umożliwia generowanie większych zysków. Jednak specyfika i model wykorzystania chmury w poszczególnych segmentach rynku znacznie różnią się od siebie. Wybierając rozwiązanie, warto więc upewnić się, że zostanie dobrze dopasowane do potrzeb organizacji.
Migracja do chmury i cyfrowa modernizacja to ciągły proces, który uwzględnia zarządzanie zmianami obejmującymi ludzi, procesy i technologie. Zanim więc go rozpoczniemy, musimy przeprowadzić analizę środowiska, w którym pracujemy oraz określić, co chcemy zyskać. Pozwoli to zbudować dedykowaną platformę umożliwiającą najbardziej optymalne, spersonalizowane wykorzystanie chmury. Podejmując współpracę z zaufanym partnerem, otrzymasz dedykowane rozwiązanie, minimalizując poziom ryzyka w trakcie migracji i modernizacji obciążeń.
Jesteśmy globalnym dostawcą kompleksowego oprogramowania i rozwiązań w chmurze. Pomagamy firmom projektować i wdrażać strategię technologiczną, kupować odpowiednie oprogramowanie i rozwiązania chmurowe oraz optymalizować infrastrukturę. Stworzymy kompleksowy plan działania w chmurze w oparciu o istniejące możliwości, potrzeby biznesowe i informatyczne.
Zbudujemy pilotażową architekturę środowiska, która pozwoli przetestować zaproponowane rozwiązania pod kątem wydajności. Dążąc do pełnej optymalizacji, wykonamy migrację produktową według sprawdzonych założeń. Pomożemy stworzyć też Cloud Competence Center w obszarach SAP, a po wdrożeniu zapewnimy stałe wsparcie środowisk i monitoring efektywności kosztowej. Ponadto pokażemy Ci możliwości rozciągania procesów biznesowych z SAP na usługi chmurowe. To pozwoli na realizację potrzeb organizacji w obszarach procesów nieobsługiwanych standardowymi funkcjonalnościami SAP.
Cały proces oprzemy o zaawansowane narzędzia analityczne, mobilne oraz z obszarów bezpieczeństwa. Zapraszamy do współpracy.